Siemaneczko, ludziska, z strony wasz host Max nie umie grać w starej serii, ale nowym odcinku. Ostatniej na razie amnezji, jaką jest Amnesia The Bunker. Miałem rację. Wychodzę, a patrzę się, jest promka. <laughs> Jak obiecywałem, tak jest. W promocji się pojawił Amnesia The Bunker, gramy Amnesię The Bunker. No, Amnesia The Bunker w domu. <laughs> No to zaczynamy nową grę. Tak, e, nadpiszę, bo tam testowałem. Nie będę brał na normalny, bo jest coś takiego jak bardzo łatwy. To jest bardzo łatwy, który oczywiście nie jest wypisany, ale idziemy na łatwym, ponieważ tak, doświadczasz mrocznej atmosfery bez ciągłego stresu związanego ze śmiercią, cieszysz się horrorem, umierasz mniej i eksploruj w swoim tempie. Idealne. Bardzo łatwy w ogóle wyłącza śmierć, łatwy jest, ale jest ona nie taka mocna, no i na normalnym jest normalnie. Tu mogę akurat wybrać, bo jest więcej rodzajów e, trudności, więc wybieramy tak, kontynuuj oczywiście, podpowiedzi, podpowiedzi zatrzymujące rozgrywkę, napisy oczywiście, wibracji nie potrzebuję, są opcje dostępności, proszę, napisy dla niesłyszących, ale tego nie potrzebujemy, wskaźniki kierunkowe napisów, czemu nie, zmniejszony, y, zmniejszony ruch kamery, efekty zniekształcania obrazu, włącz lub wyłącz efekty, które mogą wywołać nudności, czemu nie, efekty zniekształcające obraz. E, opcje wejściowe tu mamy oczywiście i opcje rozgrywki tu też mamy. E, szury nieagresywne, e, zredukowana e, spostrzegawczość przeciwników i chwiejność broni, nie? Żeby było. I, i to wszystko, nie? Jedziemy. Rozpocznij nowej gry, kontynuować? Tak. Tak, tak, tak. Jedziemy z koksikiem, zobaczymy, co to będzie. No oczywiście udało mi się znaleźć patcha kropka p l, dzięki temu jest po polsku napisy. Więc doświadczymy kolejnej historii amnezji. Jakby ten czas idzie do przodu, jesteśmy już po wydarzeniach z tego. Przy pewnej powoli będziesz potrzebował dwóch rzeczy. Po pierwsze podstawowego zestawu umiejętności, po drugie cholernego dobrego rozsądku, by zrobić wszystko, co niezbędne. Mogę nauczyć cię pierwszego, drugiego zależy od ciebie. Jakiś generał <laughs> brygady, coś. <laughs>
Get into cover! Go, go! Follow the trench. It leads you to the rendezvous.
Francuz. Chyba jesteśmy Francuzami, nie? Poczekaj, tak. Jesteśmy na niebiesko ubrani, jesteśmy Francuzami. Musimy biec. Chwyć U. Prawo i lewo. No, otwieranie drzwi, nie? Bo samouczek jest teraz. O, możemy przesuwać. Okej. R, by sprawdzić. Okej. Karty. Hełm. Chlelm.
Okej, i załaduj. Bardzo fajne jest to ładowanie, takie... No, rewolwer y, mocny, ale jeżeli chodzi o ładowanie... <laughs> Jeden cień. <laughs> Cień. <laughs> O, nie da rady przejść. Trzymamy... Z... A, faktycznie, podczas przedmiotu przytrzymaj. Okej. Okay. Przytrzymać przedmiot? I puścić go, dobra. Super poszło. Przerażające miejsce trochę, nie?
Door! Door!
D H, D H, lewym kontrolem wycisnąć. W końcu jestem tylko żołnierzyną! Można iść.
Da ist er!
O nie, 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 Niemcy, nie tylko Niemcy! A, a, a!
Kann ich auf ihn schießen?
Który pierwszy wy...
Noch einer! Hinter uns!
O, o, chyba można wychodzić.
You're clear! Henri! I'll keep you covered from up here!
Ja, ja, ja.
Now keep pushing forward!
Ma coś? Okej, tap. O, jaka brzydka ręka. O! <laughs> Okej, tap. Okej, tu mam podpowiedzi. Dobra, ekwipunek, nie? To nic nowego. I powie... tam pisało chyba, że mogę kombinę. O. Okej, przytrzymaj. A potem użyć. Nie wiem, jak on z dwóch szmatek zrobił puszkę, ale musi być w tym niezły. Stwory w, w czasie pierwszej wojny, to jest... Okej, widzę, że mamy granaty. A. Radziłbym... Właśnie.
Wiecie, każdą dziurę muszę sprawdzić oczywiście, nie? O. O. Stołek. Naboje. Okej.
Werft eine Granate!
Coś granatę rzucali. O nie, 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 nie! O nie!
Yes!
Jakbym nie wiedział. Och no!
Henri! Where are you? Henri!
Tu!
Get this on fast, fast! You're dying on me, Henri. We make it out of this hell together. Now follow me. We're nearly there.
No, powiem szczerze, zaczyna się to w bieganiu w okopach, a potem będzie pewnie straszyć.
<laughs> Beat that roll, my friend.
There you have it, huh?
Ah, Fate's a bastard. I'm on patrol tonight then. C'est la vie.
A, wspomnienia to są jego, nie? Przed na przykład tą walką, czy... Okej. Jakiś nocny patrol, tak? No. Powiem ci szczerze, troszeczkę to nie jest straszne. Chyba tu walła artyleria. Kolejne wspomnienie. A bo to jest sen. Ma być.
Here, drink this. Then I'm going to get you out of here.
A, a bo to jest... Jak tu pokazać, jak on to weszedł do góry, ale to mi się wydaje, że to jest chyba jakieś wspomnienie. Zawsze wspomnienia nie były, wiesz, czarno-białe?
I can't walk. <coughs> My leg. Too weak.
I'll get you back to safety. Just hold on to me.
Ja jestem Henry, okej.
I've been down. Leave me behind.
Okay. Na, nawet nie znam za bardzo tego kumpla, więc trudno stwierdzić, co się dzieje, ale to chyba jeżeli chodzi o okropieństwa wojny, to dobrze pokazali. Jesteś teraz sam. Ucz się, adaptuj, eksperymentuj i przetrwaj przede wszystkim. <laughs> Nie, nie, ta amnezja... Mówię, polubiałem całą serię, więc mamy całą serię na kanale, nie? Największe trudności miałem z jedynką. To jest prawda. Pewnie jakiś lazaret czy czymś w stylu. <laughs> No. Podusia. Aha. Postęp zapisany. No. Pierwszy checkpoint. Krzesło. Krzesło. O, dokument. Tab. Przyczyna amnezji. Szeregowy Klement przyjęty na leczenie po wydarzeniach dziewiątego lipca. dziesiątego lipca tysiąc dziewięćset szesnastego jest. E, rzeczy osobiste przechowałem w schowku. Pacjent przebywa w, w stanie lekarskiej śpiączki, reaguje na bodźce, ale tylko przez krótki czas. Ostatnio po przebudzeniu zgłaszał brak rekolekcji. Nie wiad-, nie wiad-, Okej. Zgłaszał o rekolekcji niedawnych wydarzeniach. Miał kłopoty z przywołaniem nawet swojego imienia. Najprawdopodobniej spowodowane jest to dotkliwą, dotkliwością pierwotnego urazu głowy. Będę kontynuował obserwację. Jeżeli stan się nie poprawi w przeciągu tygodnia, rekomenduję przeniesienie do świ-, świętego Enti na testy neurologiczne. Podpisano doktor Jeński. Jaśki. Czy jakiś inny.
Tędy się nie przejdzie. Okej, kliknij F, by... Okej. Aha, <laughs> latarka na korbkę?
ninth of July, seventeen hundred hours.
O.
I'm in a state of agony. It cripples my body, captures my mind, bleeds my soul. This thing I've done, this thing, this thing. It is lunch in the mess hall currently. Oh, the thought of eating repulses me.
Okej. Hmm. A autopsja Renailda. Ciało sierżanta Renailda, liczne rany szarpane, jama klatki piersiowej, rozwane na strzępy, pęknięte każde żebro, czaszka otwarta w wyniku powtarzalnego się tępego urazu. Kto mógł to zrobić? Eee, fuj. <laughs> To ba- jeszcze bardziej przypomina starą amnezję, kiedy się było... E, ołówek, ołówek? Ktoś chce ołówek? Proszę. Hmm. Powiem szczerze, wolę to zamknąć. Okej. O, stołówka. Dziury są.
Someone there? I am oh, I <laughs> thought I was the last one. We're trapped down here. The rat fucking officers ran and blew the exit behind them.
A.
You want to escape. You need to blow it back open. There's dynamite in the arsenal. Ah, and a handle to trigger it somewhere in the excavation site. Get them, and you can make it out.
Wykopaliska zaś? Uuu.
Shit. That thing, it's coming for me. Here, take this. Finish me off, please. I want to die at the hands of a border soldier, not that monster. There's ammo in the pantry. Get it. Do the job, please. It's coming.
Jak zawsze zapomniałem sterowania. Efekty dźwiękowe są tu mega teraz. Muszę przyznać. Tędy nie prze... Kłódka jest. Padło zasilanie. Ale teraz gdzie iść? Trafiłem? Trafiłem obok, tak? Wiedziałem.
No, to jest najgorsze, że muszę przytrzymywać F. Dobra. A i to mogę sobie zamknąć, jakbym chciał. Kwestia dla personelu medycznego i pogrzebowego. Szczury z problemem... Szczury problemem się nie pojawił, dobra. Racja, one mają każde martwe ciało, przychodzą nawet do rannych, ale szkodniki się nie... Okej, nie są zainteresowane mięsem po jego spaleniu. Spaleniu. Koniecznie jest wprowadzenie nowej polityki. Ciała wszystkich zmartwych żołnierzy muszą być spalone. Rozmawiam z ojcem de Rice w tej sprawie. Zapewnili mi odpowiednie uświęcenie dla nieboszczyków. Pozostałości będą zachowane dla rodzin. To nie jest idealne i napewnia mnie moje dusze, moją duszę bólem, ale palenie zmarłych wydaje się być jedynym sposobem na zatrzymanie szczurów przed najazdem, dlatego więc musimy ich spalić. Okej. Postęp. Okej. Okay. Basti- Bastille. Notatka z głównej yy, kancelisty do yy, nieśmiertelników. Ważne. Yy, przy planowaniu poległych żołnierzy proszę sprawdzić rewers ich tagów i identyfikować pod kątem jakichkolwiek wiadomości, symboli czy szyfrów do szafki. Należy jednak dokładnie zmyć i zanim zacznie się zachowany i odnotowany. Okej. Nie. Aha, tu mogę paliwo jest moje tego wrzucić po prostu, żeby sobie było. Dobra. I to są szafki. Jeżeli nie będą połączone, to znaczy, że mamy... Otwieraj się na pełną gębę. O! Ciekawe, gdzie znajdę numery. Proszę, paliwo. Benzyna bardzo łatwopalna. Do użycia do generatora może być wlana do pustą butelki na, na lub na ziemię. Okej. Tak to wymyślili. Jakaś kolejna taktyka. <laughs> Za każdym razem? Okej, mamy tu coś. Puszka bandaży.
Nie, nie, nie mam, nie znalazłem akurat. Mam latareczkę. Okej, nie znalazłem e, nic na temat. Okej. Okej, zacznij na co pewne paliwem i pociągnąć dźwignię. Okej. Okay. <laughs> I tu jest ten. E, I mam teraz zegarek. Ile będzie trwało? dwa, jeden, jeden, zero. Okej, dzięki stary. E, dwa, jeden, jeden. Aha. Okej, mam miejsce.
Aha, tu wyłączam, a tu mogę sobie na przykład zrobić tak, nie? Mhm. Tu jest do otwarcia sobie. Tak, wiem. Key. Spodziewałem się, że to będzie gra na czas. Aha, to jest po prostu przejście tutaj naokoło, dobra. Jest to zamknięte, więc nie przejdziemy. Włączymy sobie korytarz. Korytarz boczny na razie nie potrzebuję. No to co, co? Uczę się dopiero. To co, jak się wam pierwsza przygoda podoba z Amnezją The Bunker? Jak na razie jest... A, to ja się mogę tu zamknąć, no to super. No.
No to co? No to dziękuję za oglądanie. Zobaczymy się w następnym odcineczku. Na dole wszystkie linki w opisie u góry, karty na poprzednie odcineczki. Jak oczywiście was zapraszam. Na dole i... Oczywiście poprzednie odcineczki mam na myśli, że wieszcie, no poprzednia seria, no bo myśmy dopiero teraz jest pierwszy odcinek. E, do następnego się zobaczymy, pa, do następnego, fajnie było, pa.